Cześć, dzień dobry, witam Was 7 października 2024 roku z lasów Podkarpacia. W tle za mną modrzewie. 7 października, szczęśliwa siódemka ewidentnie, bo dzisiaj mam Wam do pokazania grzyba z listy moich marzeń, którego już dawno chciałam spotkać, a mam taką okazję dzięki Jarkowi z kanału Grzybofil, który pokazał mi tutaj swoją miejscówkę. Grzyb ten nazywa się łopatnica żółtawa. Według źródeł jest określany jako skrajnie rzadki, narażony na wymarcie. Znajduje się na czerwonej liście roślin i grzybów Polski ze statusem E. Nie jest pod ochroną, jest jadalny, ale oczywiście ze względu na tą rzadkość należałoby go raczej chronić. Zresztą zobaczycie zaraz, jaki to malusieńki grzybek. Nie za bardzo, lepiej sobie parę prawdziwków znaleźć do jedzenia. Faktycznie przypomina innego grzyba, którego Wam już pokazywałam u siebie na filmikach. Później troszeczkę o tym poopowiadam, ale środowisko kompletnie inne i pora występowania inna. Teraz październik, tamten troszeczkę wcześniej w sezonie, taki wiosenno-letni. W każdym razie przejdźmy sobie do pooglądania łopatnicy żółtawej. Grzyba, tak jak powiedziałam, na którego miałam nadzieję trafić już dawno. Ale teraz ostatnio wrzucałam taki filmik zajawkowy z innego zbiorczego wyjścia stąd i pokazywałam już wstępnie tą łopatnicę. Pisaliście mi w komentarzach i na YouTubie, i na Facebooku, że macie swoje miejsca, także na pewno nie jest to jedyne miejsce, na pewno są, a jak już się trafi na takie miejsce, to przynajmniej tak jest tutaj, on rośnie po prostu na pęczki, jest go mnóstwo. To lecimy sobie pooglądać łopatnicę żółtawą. I oto gwiazda naszego dzisiejszego odcinka, łopatnica żółtawa, prześliczna, przyznajcie. Tutaj są akurat dwa najbardziej wyrośnięte owocniki, ten w środku taki najbardziej też żółty, bo jest bardzo dużo, ale są raczej takie bladzioszki, takie pastelowo-żółte leciutko. One potrafią być bardziej żółte i właśnie takie wyrośnięte. Jak widzicie, mają kształt łopatki, składają się z takiej żółtej główki, tutaj ewidentnie w kształcie łopatki i z białego trzonka. A ten grzyb, o którym Wam wspominałam, do którego są dosyć podobne, później pokażę Wam takie bardziej podobne owocniki, to mitróweczka błotna, tylko mitróweczka błotna zaczyna rosnąć wiosną, gdzieś tam w maju, czerwcu i ma mniejsze te owocniki, tą główkę ma taką bardziej żółciutką, wręcz taką żółto-pomarańczową i bardziej okrągłą, chociaż też ma takie czasem dziwne kształty, serduszka, na przykład takiej kosteczki. A tutaj łopatnica taka wyrośnięta ewidentnie w kształcie łopatki.
Grzyby, tak jak wspomniałam, jadalne, ale rzadkie, bardzo rzadkie i malutkie, więc lepiej zostawić, popodziwiać, po prostu pofotografować, napatrzeć się, zapamiętać. Tutaj rośnie w lesie modrzewiowym i też oglądałam sobie doniesienia na portalu grzyby.pl z miejsc, w których je znaleziono i wszędzie, praktycznie w każdym doniesieniu wskazywano modrzewie. Też pośród innych drzew, na przykład sosny się tam pojawiały, jałowce, w okolicy gdzieś tam jeszcze brzozy, ale wszędzie był wspólny mianownik w postaci właśnie modrzewia. Tutaj kolejna grupeczka. Wszystkie praktycznie w tym lesie rosną w modrzewiowych igiełkach, czasem z dodatkiem trawek różnych, czasem w mchu, ale wspólnym mianownikiem właśnie są te igły modrzewiowe. Widzicie, tutaj są już takie bledsze niż ta jedna taka żółciutka, która się trafiła jako nagroda pocieszenia. A tak wygląda większe skupisko mniejszych owocników. Także jak tutaj byłam 2 dni temu, to faktycznie mi się wydawało, jakbym była na mitróweczkach błotnych, tylko na suchym lądzie, bo mitróweczki to rosną w takich butwiejących liściach, w strumyczkach, w jakichś takich stojących wodach, a tutaj po prostu las modrzewiowy. Pisaliście mi właśnie ostatnio w komentarzach, że też spotykacie łopatnice żółtawe. Napiszcie, czy też w modrzewiach, czy w jakichś innych drzewach, czy zaroślach, bo jestem bardzo ciekawa. Bardzo kruche grzybki, także trzeba uważać przy czyszczeniu do fotografowania, żeby sobie nie połamać ich. Ale na szczęście jest bardzo, bardzo duża ekipa tutaj do wyboru, do koloru można sobie sfotografować, a właściwie do wyboru, bo do koloru to nie bardzo, bo większość ma właśnie taki kolor, jak tu widzimy, taki bladożółty. Co do miejsc występowania, to ja mam info, że one rosną też we Wrocławiu, czyli tam, gdzie ja mieszkam po prostu, a ja tutaj teraz na Podkarpaciu, ale nie przyjechałam tutaj tylko po to, żeby je zobaczyć, ale ogólnie na urlop i żeby znaleźć też inne gatunki grzybów, które nie rosną na Dolnym Śląsku, co stopniowo się udaje. Ale śmieszna sytuacja, tak uważam, przyjechać sobie na te łopatnice żółtawe na Podkarpacie, kiedy ma się je 3 osiedla dalej od domu. Także bardzo się cieszę, że mogłam Wam dzisiaj pokazać łopatnice żółtawe. Sama się cieszę przede wszystkim, że mogłam je wreszcie zobaczyć. Wierzcie mi, że kilka lat marzyłam o spotkaniu tych grzybków. Oczywiście tutaj szaleję z makroobiektywem, robię zdjęcia. Jest cudownie. Grzybki są niezwykle fotogeniczne. Pozdrawiam Was, zapraszam na filmik o mitróweczce błotnej i po prostu na filmiki z moich wypadów, na zwykłe grzyby, że się tak wyrażę, i na różne dziwolągi. Trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego, hejka! No i proszę bardzo, pod koniec dnia w zupełnie innym miejscu, oddalonym o kilkadziesiąt kilometrów Znalazłam kolejne łopatnice żółtawe, tym razem w świerkach. Rozglądam się, nie widzę tutaj żadnego modrzewia. Też jeszcze młodziaczki.